Hej, dzień dobry moi drodzy, z tej strony WODZU, witam was w dzisiejszym odcinku z War Thundera. Dzisiaj przejedziemy się jednym z nowych pojazdów dywizjonowych, czyli fiński B M P dwa M D. Z jednej strony ciekawa maszyna, z drugiej strony uważam obecnie, że jest to najgorszy z pojazdów lądowych dywizjonowych. Nie będę mówił ogólnie, bo ogólnie to wiadomo, najgorszy jest brytyjski samolot, a jeszcze dla niektórych są gorsze okręty. Ale tak, względem czołgów uważam, że B M P dwa M D jest obecnie najgorszy. Niektórzy pewno twierdzą, że Wally, ale Wally na swoim poziomie ma termo plus rakiety i bezzałogową wieżę. Natomiast B M P dwa M D jest na tym samym poziomie, na którym jest B M P dwa. I wersja fińska jest pozbawiona rakiet, przez co no jest bardziej poszkodowana. Tutaj mamy tylko działko, nie ma rakiet. Można powiedzieć, że mamy o, termowizja dla każdego załoganta. Nie uważam, że oprzyrządowanie celownicze jest wystarczającym zamiennikiem za rakietę, no bo jak sobie weźmiemy B M P dwa i tutaj mamy oczywiście rosyjskiego B M P dwa, który posiada rakiety P P K o penetracji pięciuset milimetrów i ma je aż cztery, no to daje mu szansę na zlikwidowanie bez problemu czterech czołgów. Plus B M P dwa ma oczywiście tam taśmy, e, A P D S penetracja osiemdziesiąt. Maksymalnie on jest w stanie zabrać jedną taśmę A P D S i może jedną jeszcze jakąś inną. W B M P dwa M D jest dokładnie tak samo. Możemy wziąć jedną taśmę A P D S plus drugą jakąś odmienną. Nie widziałbym problemu, że on nie ma rakiet, gdyby dało się tu wziąć dwie taśmy A P D S, bo jak sobie zerkniemy na wnętrze, no te taśmy są połączone, nawet jak sobie usunę ten pancerz, to widać, one są praktycznie obok siebie. Możliwe, że faktycznie on tu powinien mieć dwie taśmy, jak to jest w niektórych pojazdach natowskich, bo one tak wyglądają. Tu jest taka jedna długa połączona, tu jest ta mniejsza, mniejsza najprawdopodobniej to są te A P D S-y, bo u niego właśnie tak jest, tutaj jest dziesięć, dziesięć, jakbym sobie wziął hajeki, to nie ma podane, ale nie. Podstawowa jedynie może mieć więcej. Liczba dziesięciu pocisków hajeki nie jest podane ile jest, ale to zaraz można na szybko zobaczyć. Jak można zobaczyć, jak wezmę pociski A P D S i A P, to, no, to oczywiście jest dwieście pięćdziesiąt pocisków. No i w przypadku jakbym wziął amunicję podstawową czy też H E, to również jest dwieście pięćdziesiąt pocisków. Więc tym bardziej maszyna trochę poszkodowana. W kwestii pancerza mamy tutaj minimalnie dodatkowy pancerz w postaci siedmiu i czteru milimetrowych blach. Czy one tutaj oferują jakąś ochronę? No, być może przed czternastkami. Weźmy sobie tutaj, tu mamy akurat czternastkę, najpotężniejsza amunicja.
I tak, dołu nie przebije, przodu nie przebije. Wieżę jestem w stanie w niektóre miejsca z tego przebić. Od boku, no to już jest większa szansa, ale wiadomo, jak jest większym yy, kątem ustawiony, to bardziej odbija, jak jest mniejszym, to nie będzie już odbijał. Jakby ustawić od frontu od stu metrów, to po prostu większa część wieży może zostać przebita. Więc no, taka mała ochrona to jest. Ale dobra, zobaczmy, jak to się spisuje. Kurde, ja tu nawet nie zdążyłem wyjechać, już do mnie zaczęli nawalać. Mimo że jestem maszyną lekką, M B T dojechał w tym samym czasie co ja. Tutaj B M P. O, A M X! No. I w konfrontacji z pojazdami natowskimi to ten B M P daje radę. Ale jak pojawi się rosyjski M B T, to już nie bardzo. Jakby to miało A P F S D S-y o penetracji stu milimetrów, o! To byłaby inna rozmowa. Coś tu rosyjskiego wjechało. Obstawiam M B T K. Czy dobrym pomysłem byłoby tu jakoś się ustawić na niego? T pięćdziesiąt pięć A M. W sumie jest jedna możliwość, o której teraz dopiero pomyślałem. Ale gość nie wyjedzie, kuźwa. Myślałem, że zaryzykuję i spróbuję. Ja przez przypadek ze strefy zjechałem. Aha, działko mi rozwalił. No to super. Ja mu rozwaliłem lufę, ale on ma jeszcze sprawny karabin maszynowy. No właśnie, i mnie z tej czternastki rozwalił. Dominacja na piaskach Synaju. Normalnie B M P dwa z rakietami powiedziałbym, okej, da się jakoś z tych rakiet rozwalić. Ale bez rakiet, no jakby mi się udało podjechać tutaj i się schować, to może dałbym radę coś zrobić. Ale obstawiam, że nie zdążę. Więc jeszcze mam drugie rozwiązanie. Mianowicie przejadę tędy, tu spróbuję i jakoś tutaj potem, w ten teren. No bo jedyna moja nadzieja to jest walczyć z przeciwnikami na blisko.
A jak można zobaczyć, niestety lekkie pojazdy są u mnie w teamie w dużej liczbie. Może nie aż tak dużej, ale Rosjanie, Chiny przeciwko. Oj, ten B M P jest beznadziejny, jeśli będę napotykał same M B T-ki pokroju pięć cztery. O, Leopard jeden. Nie spodziewałem się, że akurat... O, został rozwalony, to ja mam tutaj bezpieczny przejazd i tak tędy nie przejadę przez te kamienie. Oho, wygadałem. Rosyjski M B T tutaj podjechał i niestety mnie wypatrzył. A tam, kurczę, są kolejne, które mógłbym rozwalić, w szczególności sześćdziesiątkę. Nie, to czterdziestka ósemka. A póki jest tutaj ten, to ja nie jestem w stanie cokolwiek zrobić. Ktoś próbuje się tutaj jakoś zadymić. Oberwał typ, rozwalicie go, byłoby fantastycznie, jakby się wam udało go rozwalić. M czterdzieści osiem został rozwalony. A ten M B T K... Kurde, i tu jest kolejny, ja już nie mam napędu. I z karabinu mnie rozwalił. Kurczę, myślałem, że... Bo nie wie, zapomniałem, że ten B M P nie ma dalmierza laserowego. Mogę do tego Vickersa spróbować postrzelać. To tak daleko bym był w stanie go akurat przebić. A muszę jeszcze raz tutaj spróbować jakoś podjechać pod stronę B. Tam jest Leopard. Czy dałoby radę? Bo ja na razie tak sobie tutaj jadę. Żebym okrążył te okolice i znalazł się na ich plecach? Czy ktoś tu znajduje się po prawej stronie i mi po prostu przywali? Na razie jakoś udaje się przejechać. Tak naprawdę co ja głównie robię, to spotowanie. To nie oddaję, coś tam jest. Coś tam jest. Nie jeden, dwa, okej. Najpierw lżejsz-, lżejszego, ciężej opancerzonego i groźniejszego. Dobra, teraz tego udało się pozbyć. Czyli zapolowałem dopiero na pelotki.
Przez to, że ta wieżyczka jest tak trochę z tyłu, wymusza to, aby wychylił się cały pojazd. To nieco to utrudnia. Dobra, udało się czterdziestkę ósemkę rozwalić. Właśnie, natowcy easy cele. Układ warszawski nie idzie, plus Chiny. Muszę poczekać, aż ten marder tutaj sobie wyjedzie. Przy okazji tam przede mną coś też jedzie, okej. Leopard. Dobra, Leopard rozwalony. Może ja taki błąd popełniam, że próbuję tym B M P-kiem na dzień dobry grać, a on bardziej efektywny jest w tym już późniejszym etapie rozgrywki, jak widać. A to co jedzie? Kolejny Leopard. Chyba we mnie strzelił. Nie! Kuźwa, podbiło mną. Kurna, rozwalił mi działo nowego. Dobra, naprawiaj się. Niepotrzebnie tak kurczę zakręcałem tutaj. Jakbym tak nie zakręcał, tylko bardziej normalnie wyjechał, to by mnie tak nie podbiło. Ale jest efektywnie, już, już to idzie. Może się uda tutaj wygrać przy okazji bitwy tym moim działaniem, że zlikwidowałem paru typa, którzy próbowali tutaj podjechać. Oho, rakieta. Aha! Takie buty! Czyli typ znajduje się tutaj. Jest i rozstrzelany. W tamtym obszarze jest kolejnych dwóch.
Czyli tutaj są dwie peloty. W tamtym obszarze nikogo nie ma, czyli na ten moment to są jedyne pojazdy, jakie zostały. O, jest Marder. Pięknie, pięknie, pięknie. I to jasno pokazuje, że wystarczy brak rosyjskich czy chińskich M B T-ków i już ten pojazd jest potężny w konfrontacji z wieloma maszynami. A pojawi się byle M B T, to już jest bezużyteczny pokroju od T pięć cztery wzwyż. W zasadzie to nawet można powiedzieć, że od T czterdzieści cztery wystarczyłoby, bo na tej taśmie nie jestem w stanie się przebić przez przód wieży T czterdzieści cztery. Tam coś jedzie. Jakiś czołg średni. Czy ja go tu zobaczę w ogóle, czy chyba nie? Wydaje mi się, że go nie zobaczę. Mój dron dalej sobie lata. Dalej tutaj znajdują się te dwa pojazdy. Leopard z Kuglem. Dobra. Bitwa i tak jest praktycznie skończona. Zrobiłem najwięcej na razie ze wszystkich bitew. Jestem bardzo zaskoczony, że to tak wyszło. No to też oznacza, że niestety na początek albo trzeba się gdzieś skitrać tą maszyną i potem po prostu walić z zaskoczenia, albo wykorzystywać ją jako trzecią maszynę. Bo raczej jako drugą bym nie polecał. Chyba że długo graliście pierwszym pojazdem, no to wtedy jako druga może spełniać swoje funkcje, o ile wróg nie wyciągnie całkiem sporo M B T-ków. Łe, Kugel został rozwalony. Skoro mam dominację na linii Maginota, jestem topką. O, tam jest pojazd, który da się ładnie rozerwać. No to trzeba tu sobie postać. Tam też jest coś z działkiem automatycznym. Masz tu gościu ostrzał. Spróbuję tak trochę powalczyć jako taki support. Rosyjski M B T. No cóż innego. O, jest nie fa-, obrócił się, obrócił się! Padaj! Jest! Takich typów to ja lubię, którzy ustawią się do mnie plecami. Jeszcze tutaj muszę wypatrzeć.
Nie no, nikogo nie widzę. Ja muszę tu porobić za lornetką. Okej, nie widzę, bo jest za budynkami. Ten typ dalej się tutaj znajduje. Kuźwa, C-sztura! Na tej klasyfikacji. I to jeszcze na dzień dobry, żeby nim się respić. Typ trochę zwariował. On ma niewiele podobną siłę ognia do mnie. Co tu jedzie? X M osiemset. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Pięknie, C-sztura uratowany. A ja zadowolony. Bo piździ gąsienicówki, bo to nie kółka, zostały rozwalone. Okej, M sto trzy. Nie, nie ma mowy, nie będę próbował. Właśnie fajnie, gościu, jakbyś dał radę tu się cofnąć, a nie tak stoisz na środku. A, już artyleria się nie załadowała. Teraz kwestia jest taka, że za bunkrem znajduje się kolejny typ. O, tam kogoś mieli. Nie, nie wykryłem go, szkoda. M sto trzy póki co jest wykryty. Nie jestem pewny, ale mam wrażenie, że gdzieś tu w okolicy widziałem pocisk. Aha. Okej. Mimo że było gościa idealnie widać, to lornetka nie zadziałała, czyli teraz muszę czekać, aż się zresetuje. Czy tu? M sto trzy się wycofał. Te rosyjskie czołgi po tej stronie mnie niepokoją. W sumie zrobię tak. Jesteś tutaj. Coś ciężkiego. Zaryzykować, skoro jest tyłem. Uciekł. To niepotrzebnie dałem tu ostrzał artyleryjski. Jazda, jazda, jazda. Nie mogę mu nawet przez tył się wieży przebić. Te dziesiątka. Jak ja mam coś takiego pokonać? Jakbym miał sto penetracji, A P F S D S, może byłaby nikła szansa.
No ale przynajmniej ktoś go z rakiety rozwalił. Tak szczerze to już bardziej B M P jeden wolałbym mieć tutaj. To jest wrak, okej. sto trójka jak się próbuje przycisnąć. Strefa zajęta. Co by tu teraz zrobić? Bo zacząłem się tutaj cofać. O! Ktoś wjechał na strefę. Nie wiem kto. Ja chciałem cofnąć się tam w okolice bunkrów, ale dron skoro mi jeszcze działa. O, i z cztery. No to nic nie zrobię. Dwa ciężary. Dwa ciężary, zajebiście. Padam stąd. Spadła jak najszybciej, jak najszybciej. Gazem, gazem, gazem. Czy ja stąd go naruszę? Silnik ładowniczy, zbiornik paliwa. Tylko schował mi się za budynek. Nie tknę go stąd już. Ale team go rozwalił. M sto trójka. Nie, zbyt ciężko opancerzona wieża. Nie do naruszenia. A tu I S cztery jedzie. Czy jest ktoś? T pięć cztery może. Chociaż wątpię. Rozwal lufę, rozwal lufę. Celuj w tę lufę. Muszę naprawić chłodnicę. Jeden karabin mu wysiadł. Drugi mu wysiadł, a ja muszę się tylko naprawić. Isa teoretycznie dałbym radę rozwalić, gdybym nawalał mu po silniku. Tylko że nie mam już A P D S-ów. Śmigłowiec leży. Ten pojazd według mnie powinien dostać skrzynkę z amunicją. Bo jest za słaby. W momencie, kiedy ma jedną taśmę A P D S. Czy by mi się to opłaciło? Rozwalę ci jedną. Drugiej gąsienicy nie dam rady. Masz tu gościu ostrzał artyleryjski. Niestety on mnie z karabinu maszynowego od frontu zaczął uszkadzać.
Lufa rozwalona. Dobra, jest asysta. pięć cztery go zaatakował od pleców. Czyli mogę pojechać na strefę. Zależy mi teraz na uzyskaniu amunicji z powrotem. I powoli zbliżam się do atomu. Dałbym radę wbić tym pojazdem atom. Jak biję atom, to to będzie śmieszne. Zobaczmy, wrogów jest jeszcze całkiem sporo. Żeby wbić atom, musiałbym mieć jeszcze parę asyst. Bo tutaj ponabijać trochę. Kili. Jakaś helka leci. Mi czwórka. Dobra, jest zestrzelony. Taśmy uzupełnione. Jest szansa, jest jakaś szansa. Musiałbym głównie jeszcze asysty ponabijać. Z dwie jakoś. Tylko mają Z S U dwadzieścia trzy cztery. Tyle tych kabli, kurde, od rakiet widać. O, samolot się rozbił. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony szkoda, że do niego nie próbowałem strzelać. Aj, myślałem, że to jest sprawna maszyna, to już spalony. Mm, nieciekawie, nieciekawie. Kurde, obiekt się zrespił i tutaj podjechał. Więc do atomu już jest trochę daleko. Najpierw sobie wypuszczę drona i posprawdzajmy. Okej, tam po drugiej stronie... Jaki to był pojazd, bo... I z trzeci? Szlak. Okej, tam się zadymiło coś, co ma zadymianie za pomocą silnika. Ryzykuję jak najszybciej tutaj pod ten bunkier chcę podjechać, jedynie mogę jakoś z tej okolicy oberwać plus z tego miejsca. Tam jest pojazd. dziewięćset sześć, mam zemstę. Mało punktów, mało punktów, trzeba by zająć strefę.
Jak team nie zajmie tej strefy. Gdzie jest ten I S trzeci? Oho! Eee, jestem zaskoczony, bo on albo nie trafił, albo to odbiłem. Tylko że trzeba by go rozwalić. Na team przez to, że tak kampił, to się już nie uda. O, udało się! sto jeden trafiła! Jest jeszcze nadzieja. Po pierwsze, dron. Eee, tak to było. Masz ostrzał artyleryjski. Aj, zabili nam jednego, prawie byłby atom. Przechodząc do podsumowania, widzieliście, moi drodzy, ciężko się gra tym pojazdem. Głównie ciężko gra się na M B T-ki Układu Warszawskiego, czyli te T pięć cztery podobne i tak dalej, ale już jak pojawia się sprzęt natowski, czy też y, innych państw, no to jest to bardzo efektywna maszyna i też zależy niekiedy od mapy, bo idzie tym zagrać tragicznie, a idzie tym właśnie zagrać cudownie i prawie da się osiągnąć tyle, że aż to człowieka jest w stanie zaskoczyć, ale dalej uważam, że to jest gorsza maszyna niż wersja rosyjska z rakietą. Gdyby ten wariant miał minimum obydwie taśmy A P D S i też jakby miał trochę lepsze pociski, przynajmniej tak sto penetracji, no to uważam, że to już byłaby dość dobra maszyna. No bo tak to jest taki... No czasami idzie go wykorzystać, a czasami lepiej go nie używać. Zależy po prostu na co natrafimy. Przede wszystkim zauważyłem, że w pierwszym wykorzystaniu to jak go weźmiemy, to lepiej gdzieś jest się przyczaić i właśnie grać na lornetkę, a potem dopiero likwidować takie maluchy czy inne tego typu lekkie jednostki. Więc to nie jest pojazd dla każdego, jest trochę ciężki. Czy do szwedzkiego line-upu jest potrzebny? Pośrednio. Szwedzi mają i tak szybkostrzelne armaty, mają mocne działa, mocne rakiety, więc to zależy, komu on by się przydał, w jakiej sytuacji. No i co? Dajcie znać, moi drodzy, co wy o tym myślicie. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia, trzymajcie się i na razie.